Siemano, dzisiaj dowiemy się, co czeka na nas w nowym update'cie w Grow a Garden. Let's go! Tak jak mówiłem już, dzisiaj pogadamy o najnowszym update'cie, który będzie siódmego czerwca, oczywiście sobota, godzina osiemnasta. Let's go! Dobra, więc pierwsza rzecz, która będzie na nas czekała, to nowe wydarzenie Bizarre Beast, czyli po prostu jak teraz był pszczółkowy event, to następny będzie jeszcze bardziej pszczółkowy. Zobaczymy, co to będą. Pojawią się na, pew- na pewno, ja tak myślę, że pojawią się nowe nasiona, zwierzęta i mam nadzieję, że jak najwięcej nowych rzeczy, żeby ten update był jeszcze lepszy od poprzedniego. Zresztą zobaczymy, co gra przyniesie. Zobaczymy. Już wam mówię, jakie mamy przecieki na tą chwilę, choć nie ma ich niestety za dużo, to pojawiły się pewne wskazówki. Tak, tak. Dobra, pierwszy przeciek to to, że na oficjalnym Discordzie twórcy gry udostępnili grafikę, na której widać dużą papryczkę chili. Co to oznacza? Nowe nasiono, podejrzewam. Wydaje mi się, że mogliby dodać taką mechanikę, że powiedzmy jesz tą papryczkę i zaczynasz biegać szybciej, ponieważ wiele graczy, wielu graczy narzeka właśnie na to, że chodzi się w tej grze po prostu za wolno. Wydaje mi się, że to jest dobry pomysł. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. No i niestety to na tyle z tych przecieków, o których wiem, ale powiem wam, jak przygotować się na tą aktualizację. Pamiętajcie, nie zrywajcie swoich dobrych owoców. Pamiętajcie, wbijcie sobie pół godziny przed update'em. Wtedy twórcy gry odpalają masę eventów typu disco, yy, burze i takie te. Wtedy jest duża szansa, że na wasze owoce mega drogie mutacje siądą. Naprawdę nie zrywajcie. I to były szybkie przecieki. Niestety na, na tą chwilę nic więcej nie wiem o tym update'cie. Zapowiada się moim zdaniem spoko. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie, że dodadzą w tym update'cie. Zostawcie lajka, suba i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemano!